Siema, jestem Matipson, a to poradnik, jak zrobić pieniądze w Minecraft Bedrock wyłącznie komendami. No dobra, zacznijmy, jak to działa. Jak widzicie, na action barze wyświetla mi się stan konta. Bierzemy diamenty, oczywiście wywalamy najpierw. Sprzedajemy 10 diamentów za 10 dolarów. Podchodzimy. Jak widzicie, nie posiadasz co najmniej 10 diamentów, aby sprzedać ten przedmiot. Bierzemy jeden diament. Mamy jeden diament, podchodzimy. Jak widzicie, nadal nie chcę sprzedać. Załóżmy, że mam 9 diamentów, czyli jeden mi brakuje do sprzedania. Wyskakuje komunikat z błędem, nie udało się, jak widzicie. I tym razem mam 10 diamentów. Spełniłem warunek, podchodzę. Zaliczono, doładowano mi do konta. Zero błędów jak z poprzednim poradnikiem, który dla was nagrałem, czyli 4 lata temu, gdzie te błędy jednak były, nie było zabezpieczone ani nic. No to jak widzicie, bierzemy, mamy 54 diamenty. Możemy klikać i nam będzie doładowywało, a 10 diamentów. Oczywiście ten limit możecie sobie zmieniać do woli, jak chcecie. Załóżmy, mamy już 10 dolarów. Przechodzimy do kupywania. Chcemy kupić 10 diamentów za 10 dolarów. Kasy, jak widzicie, mamy 60 dolarów. Podchodzimy. Musimy oczywiście stanąć jak najbliżej przycisku. Jest to zabezpieczone, żeby inni gracze nie klikali i innym nie kupywało. No to podchodzimy, musimy stanąć na ten blok oczywiście jak najbliżej przycisku. Kupujemy. Doładowano. Mamy teraz 0 dolarów. Kupujemy. I nie posiadasz co najmniej 10 dolarów, aby zakupić ten przedmiot. Komunikaty, wszystko możecie sobie konfigurować, jaki item, ilość itemu, cokolwiek właściwie. Możecie tutaj szaleć, ile wlezie. To powodzenia w pisaniu komend. Właśnie tą komendę wpisujemy na czat albo do command blocka, jak wolicie. Następna komenda to jest taka. Game rule command block output false. Oczywiście, żeby na czacie nam tutaj komendy się nie wyświetlały. Następnie przechodzimy do kolejnego, wpisujemy na czacie albo w command blocku game rule send command feedback false. I właśnie stworzyliśmy własnego scoreboarda oraz wyłączyliśmy powiadomienie wyświetlające się na czacie. Przechodzimy następna. Jak widzicie, nad moim paskiem wyboru, czyli tak zwany action bar, wyświetla nam się nazwa serwera, nasz nick oraz właśnie stan konta naszej ala skarbonki. I żeby wyświetlić takie coś. Na naszym action barze trzeba wpisać taką komendę. Ona jest dosyć taka skomplikowana, ale mam nadzieję, że dobrze ją przepiszecie. Czyli title raw, @a, action bar. Możecie sobie dać inną nazwę serwera, jak chcecie. Nick to oczywiście tak to wygląda. Stan konta. Scoreboard nazwaliśmy money, więc tutaj wpisujemy, jak widzicie, money. Jeśli jest już przepisane, przechodzimy do następnego command blocka. Tu jest scoreboard players add @a money 0. Czyli każdemu graczu od razu nada wynik 0 po wejściu na serwer, byśmy nie musieli się martwić, że na stanie konta nic się nie wyświetli. Teraz możemy przejść do pisania komend, sprzedawania i kupywania. Najpierw zaczniemy od sprzedawania. Tutaj, jak widzicie, jest tych komend mało. To jest full zabezpieczone, nie ma mowy, że ktoś wam to zepsuje, zbaguje, jak z innymi poradnikami na polskim YouTubie, jak i zagranicznym. Przechodzimy do pierwszej komendy. I tutaj należy zwrócić uwagę, że już musimy mieć, ile mamy dostać za ile diamentów. Na przykład sprzedajemy tutaj 10 diamentów za 10 dolarów. To jest ważne. Jeśli już mamy wycenę tego, wpisujemy tutaj taką komendę. Czyli error, nie posiadasz co najmniej 10 diamentów, aby sprzedać ten przedmiot. I to jest najważniejsze, @a has item, tutaj wpisujemy ID naszego przedmiotu, który mamy sprzedać. I tutaj ilość, ale jak mówiłem, sprzedajemy 10 diamentów, to czemu jest tutaj 9? Ponieważ od x danej kwoty odejmujemy 1, czyli na przykład jak 10 diamentów za 10 dolarów, no to tutaj ilość sprzedawanych diamentów, no to odejmujemy na przykład 10 odjąć 1 w tym przypadku. Czyli jakbyśmy mieli na przykład chcieli sprzedać 30 diamentów, no to dajemy 30 odjąć 1, wychodzi nam 29, czyli tutaj wpisujemy 29. I co dalej? X równa się i tutaj koordynaty podajemy tego bloku. Tego dokładniej. Tu, gdzie stoimy, jak widzicie na czacie, te kordy mamy tutaj podać. Najlepiej sobie to skopiować. I przechodzimy. R równa się 1. No, czyli tutaj, jak widzicie, wszystko jest. Tutaj komunikat, jak widzieliście na początku. Przechodzimy do kolejnego command blocka. Takie ustawienia, oczywiście. I tutaj jest play sound, czyli ala powiadomienie dźwiękowe. I w tym przypadku to jest dźwięk, że nie udało się sprzedać danego przedmiotu.
I tutaj tak samo, to jest identyczna małpa. Można sobie tamtą skopiować, czyli quantity, dajemy oczywiście ilość sprzedawanego itemu odjąć 1, x cenę odjąć 1, x znaczy przedmiotu odjąć 1 i koordynaty. Tak jak mówiłem. Przechodzimy do kolejnego command blocka. I tutaj przechodzimy już do sukcesu. Udało się nam sprzedać 10 diamentów i otrzymaliśmy 10 dolarów. Czyli tutaj już jest inna małpa, bo has item, diamond, to oczywiście zostaje. I quantity tu jest równa się 10. Czyli tutaj akurat wpisujemy kwotę, ilość przedmiotów, który chcę sprzedać, ile chcecie wystawić. Czyli na przykład jak chcecie mieć 10 diamentów, no to wpisujecie 10. Nie jak w przypadku poniższych command bloków, czyli 10 odjąć 1. Myślę, że jakoś to rozumiecie. No to teraz i jedno jest ważne, tutaj są dwie kropki, one są bardzo ważne. Musicie zwrócić uwagę, bo to jest 10 lub ponad. W tym przypadku niżej to jest 9 lub niżej, bo są kropki przed dziewiątką. Tutaj jest akurat za dziesiątką. I tutaj kordy zostają te same, co wcześniej podaliśmy. R równa się 1. I tutaj komunikat to sobie możecie wymyślić. Play sound to sobie wybieracie, ja dałem akurat mob villager jest. Tutaj tak samo musicie zwracać, właśnie to jest najważniejsze tutaj. Przechodzimy do kolejnego command blocka, takie ustawienia. Scoreboard players add i oczywiście tutaj wpisujemy cenę, ile ma za to dostać w tym miejscu, czyli dodajemy sobie players add, has item, item równa się diamont, tak jak wcześniej. Ta małpa taka sama jak w poprzednich, czyli 10, dwie kropki, koordynaty te same, a tutaj wpisujemy wynik, ile ma dostać, czyli można powiedzieć, że chcemy za 10 diamentów 100 dolarów, no to wpisujemy tutaj 100 i nam autentycznie dopiero płaci 100 dolarów za 10 diamentów. My zostawimy tak, przechodzimy do kolejnego, czyli musi nam usunąć te diamenty. No to jak zweryfikowaliśmy, że dany gracz ma te diamenty, bo ma 10 diamentów lub ponad, bo są te dwie kropki, no to odejmuje mu wynik 10 diamentów. No i tak to wygląda ze sprzedawaniem. Przejdźmy do kupywania. Kupywanie będzie podobnie, tutaj dosłownie ta sama ilość command bloków jest.
Wchodzimy tutaj i tutaj tellraw małpa a, tylko tym razem zamiast has items wpisujemy scores, czyli równa się, to są klamra jak coś, żeby nie było, money równa się i tutaj oczywiście ile item ma kosztować. W tym przypadku jest 10 dolarów za 10 diamentów. No to 10 dolarów. No to tutaj akurat kwota, ile kosztuje dany item. Tylko musimy oczywiście x danej kwoty odjąć 1, czyli 10 dolarów kosztuje, no to odejmujemy 1, 9. I tutaj tak samo, tutaj wpisujemy tak samo, tylko te koordynaty oczywiście z kupywaniem, no to zapamiętajcie, że trzeba za każdym razem zmieniać na te, to tutaj są pokazane. To jeśli napisaliście to wszystko, tutaj money, tak samo kordy są podane, R równa się 1, czyli promień bloku. I kolejny command block, tutaj sukces, powiodło się tak jak z sprzedawaniem, tylko tym razem scores jest zamiast has item i tutaj wpisujemy oczywiście kwotę, za ile to ma kosztować i dwie kropki za, czyli 10 lub powyżej ma w skarbonce. Jeśli jest ten warunek spełniony, wyświetli się komunikat, to jest to samo, ta małpa, play sound jest, takie jak w sprzedawaniu. Przechodzimy do kolejnego i tu już nam daje item, czyli jeśli gracz spełnił ten warunek, co jest zawarty w małpie, czyli stoi na tych koordynatach w tym promieniu, posiada tyle pieniędzy, 10 lub powyżej, give'uje mu 10 diamentów. I ostatni command block, zabieramy mu dolarów z jego konta. Oczywiście jak chcecie więcej takich poradników, like, sub, jak się podoba, łapa w górę, jak nie, łapa w dół. Oraz mapa jest oczywiście do pobrania w opisie, możecie sobie skopiować całe komendy, a ja lecę, elo.